Jestem wstrząśnięty, jestem wkurzony, jestem smutny, czuję się oszukany. Uważam, że graliśmy z najsłabszym rywalem.
Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w szesnastym odcinku z kariery A C Milanu prowadzonego przez nikogo innego jak Massimiliano Allegriego. Bardzo akurat chciałem, żeby ten trener wrócił do Milanu, ale niestety wrócił do Juventusu. Dzisiejszy odcinek, odcinek szesnasty, to będzie kontynuacja tego sezonu, gdzie zbliżamy się już naprawdę do, do końca. Jesteśmy nadal dziewięć punktów za Interem, trzy punkty przed Juventusem. Powoli już zaczynamy mieć to miejsce w Lidze Mistrzów gwarantowane, zwłaszcza jeżeli wygramy teraz z Atalantą i Lazio przegra. A następnie mamy, e, A S Romę. Będzie to dos-, dość ciekawy i wymagający odcinek. Ale dobra, w takim razie ja już mam, e, zespół ustawiony na mecz z Atalantą, e, i jesteśmy gotowi, żeby po prostu przejść do meczu. Jeżeli chodzi o Atalantę, mają trzech obrońców, Cody'ego z, e, Wolverhampton, który jest ich, e, kapitanem. Więc dobra, jestem gotowy, możemy sobie przejść do symulacji meczu. Oczywiście, e, poziom legendarny, sześć minut na połowę, więc, e, zaczynamy. No i piłka teraz do Alexisa, co Alexis zrobi? Do Rebicia oczywiście, ale Golini teraz łapie. Od razu przesuwamy akcję do przodu, no i świetna piłka do Alexisa. No i Alexis bez problemu do Rebicia. Rebić strzela swoją dwudziestą czwartą bramkę w lidze w tym sezonie. Ten gol mógł wyglądać na takiego sweaty, ale po prostu nie mamy jeszcze żadnego wyniku. Duvan Zapata. Uciekł troszeczkę Kessiemu, ale Donnarumma, no. Donnarumma po raz kolejny nas ratuje. Hateboer jeszcze i Donnarumma po raz kolejny. W końcu będziemy mogli wyjść z własnej połowy. Jeszcze teraz piłka do Brahima. Brahim do Rebicia i czy to będzie dwa do zera? Tak jest, więc szybka kontra po wielkim pressingu Atalanty. No i Rebic ze swoim drugim golem w tym meczu. Gosens przy piłce, Kessie wybija. No ale niedokładne podanie Tonaliego poza pole karne. Kolejna wrzutka. Tym razem Donnarumma łapie bez problemu. Dodo oddaje Tonaliemu, ale teraz chciałem wysokie podanie. Świetna teraz piłka do Brahima. Brahim na główkę. Obija słupek Rebić. Aj, popełniliśmy kolejny błąd. Znaczy ja popełniłem. Nie chłopaki.
Ilicic. Ilicic, skupienie, Luis Muriel. Kessie Donnarumma. Tym bardziej, że już mamy w miarę bezpieczny wynik, no ale teraz Duvan Zapata niestety strzela gola kontaktowego. Aj, Duvan o mało nas nie ukąsił po raz kolejny. Ogólnie na tej główki, bo są naprawdę bardzo mocni z główek, ale to już jest koniec. Sędzia kończy to spotkanie. Zdobywamy trzy punkty na naprawdę bardzo trudnym terenie. Jestem naprawdę bardzo dumny z zespołu. Dobra, więc witam was na konferencji prasowej. Jako pierwsze pytanie będzie pytanie od lodówki kropka p l. Czy w związku z tym, że Ronaldinho pojawił się na treningu, będzie on zatrudniony w sztabie szkoleniowym? Prowadzimy negocjacje z Ronaldinho, żeby w przyszłym sezonie do nas dołączył. On oczywiście chce, żeby ściągnąć większą ilość Brazylijczyków. Oczywiście jest, jest Dodo i to jest chyba w tym momencie jedyny Brazylijczyk, który jest w pierwszym składzie. No będzie trzeba coś zrobić ze składem, jeżeli miałby faktycznie do nas dojść. Kolejne pytanie, także od lodówki z odcinka czternastego. Pytanie. Podobno w Mediolanie był widziany Insigne, Lorenzo Insigne. Czy jest pan zainteresowany kupnem, czy to sprawka Interu? W tym momencie nic nie mogę powiedzieć. Jedyne, co mogę wam e, powiedzieć, to to, żebyście po prostu czekali i zobaczyli, co się stanie. Ostatnie pytanie będzie od Olka Wiśniewskiego. Wybiorę sobie pytanie numer jeden. Czy to prawda, że Gigi Donnarumma odmawia przedłużenia kontraktu? Muszę wam powiedzieć, że sytuacja wygląda ciężko, dlatego że my cały czas negocjujemy z Gigim przedłużenie kontraktu, bo naprawdę chciałbym go zatrzymać na Ligę Mistrzów. On oczywiście chce bardzo dużej podwyżki i przez sytuację COVID dziewiętnaście na świecie, no sytuacja z, z pieniędzmi nie jest taka łatwa. Mamy jeszcze dwa miesiące, praktycznie trzy do końca sezonu, żeby spróbować z nim e, osiągnąć porozumienie. No i zobaczymy, zobaczymy, co się uda zrobić. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszej konferencji. Przechodzimy do kolejnego meczu. Dobra, jesteśmy już przy kolejnym meczu w tym odcinku i widzę, że Roma też gra trzema defensorami, co oznacza, że będziemy grać tą formacją, więc ja sobie wpuszczę Leao na prawą stronę pomocy od pierwszej minuty. Wpuszczę sobie też Zaniolo jako środkowego pomocnika ofensywnego, dlatego że Brahim miał ostatnio e, słabszy mecz. Wpuszczę sobie też Kiera za Kessiego. No i tak w sumie możemy wyjść e, na mecz. Zobaczę jeszcze, gdzie jest Kessie. Kessiego dam na ławkę.
Więc możemy przechodzić do symulacji meczu. No i znowu liczę na trzy punkty, tym bardziej, że Juve, e, nie Juventus, tylko Inter stracił punkty w poprzedniej kolejce. Grali właśnie z Romą i teraz ta ich przewaga na, na samej górze tabeli stopniała do sześciu punktów. Teraz my atakujemy. Jest e, Hauge. Wycofanie do bramkarza. Nadal Spinazzola. Jest piłka do Dzeko. Dzeko się obraca, Donnarumma nas broni. Jak już się obróciłem, to było za późno, żeby ratować. Tylko Donnarumma mógł wtedy nas uratować. Tio do Hauge. No i patrzcie na tą prędkość Hauge teraz. Będzie kolejny atak do Rebicia. Ale znowu Roma bardzo dobrze się broni. Trzeba im to przyznać. Ale teraz Leao po raz kolejny. Będzie kolejna wrzutka. Leao na Rebicia i tym razem się Rebic nie myli. Tym razem Rebic strzela i od razu biegnie do Leao. To jest jego kolejna asysta. No i Hauge będzie próbował obiec Fazio i robi to bez problemu. Hauge tuż obok dalszego słupka. Próbowałem to zmieścić. Więc szykuje się nam podwójna zmiana w tym meczu. Pedro teraz przy piłce, ja wchodzę w pole karne. No i właśnie dlatego chciałem, żeby wszyscy się wrócili. No bo jest to gol na jeden do jednego. Niestety. No i będziemy jeszcze próbowali raz wrzucić piłkę. Aj, nie udało się niestety. Carlos Perez jeszcze przejmuje. To już ostatnia minuta doliczonego czasu. No niestety to jest koniec tego spotkania i niestety tylko i wyłącznie remis. Więc Inter znowu ma szansę na powiększenie przewagi. Inter zremisował z Juventusem, czyli jakbyśmy to wygrali, to byśmy z... O, to ta przewaga by stopniała do czterech punktów. No nie wierzę, to, to, to nie jest po prostu nasz sezon chyba. Więc co, teraz sześć meczy chyba do końca, czy siedem zostało. Tak, zostało siedem meczów do końca, więc no szkoda, szkoda tego meczu. Tym bardziej, że prowadziliśmy całe, całe spotkanie i mieliśmy dużo szans, żeby, żeby wygrać, żeby podwyższyć to, te, ten wynik, no ale się po prostu nie udało. Tak czy siak, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, żeby zostawić też subskrypcję. Ja się z wami widzę w następnym odcinku. Pamiętajcie też, żeby zostawić pytania do konferencji. Są bardzo ważne. Ja się z wami widzę w następnym odcinku. Do zobaczyska. Cześć!